Okej, witam was TheWojtas19 w nowym projekcie moim Dungeon Siege. Tak, teraz będzie wyglądało tak, że raz będę wrzucał Darkest of Days, a raz właśnie to. No i dobra, chyba możemy zaczynać. Chyba że coś mam gadać, dobra. Nie wiem, no bo tutaj ta. Jeden gracz. Nowa gra. Dobra, płeć. No to wezmę hopa lepiej. Łeb. Dobra, damy mu Irokeza. Skóra. Albo nie. O, ta była fajna. Włosy. A dobra, taka koszula. O ta. O, czekajcie. Te albo te, to mi to przypomina gacie od Ferdka z Kiepskich. O, te też. No, to sobie... <laughs> No nie, te. Ale patrzcie, każdy tak... Nie, no dobra, te nie. No, te sobie wezmę. No, TheWojtas19, nie wiem, czy już jest napisane, ale dobra. A, normalny.
A long time ago, on the continent of Orana, the once magnificent Empire of Stars had crumbled into oblivion, paralyzed by its own power-hungry legions, and torn asunder by an ancient and merciless evil. But the 10th Legion, the dying empire's most valiant soldiers and most trusted, withdrew far to the west, to a land called Ebb, seeking to preserve what their empire had lost. Here, in the rugged mountains and the rich valleys of their new home, they founded the Kingdom of Ebb, a kingdom that has embraced peace and freedom for 300 years. But there was a price. Few now remember the evil that opposed them. Fewer still recall the dark sorceries cast to save them. And none could foretell that one humble farmer would stand between a vengeance from the past and the survival of the kingdom.
The Krog are attacking. I couldn't hold them back. You have long been my friend, but you can do nothing more for old Norik. Go to Stonebridge. Find Gyorn. The Krog have elsewhere betrayed us. Your bravery will be needed by the king. Go now.
No i teraz zaczynamy. Rozdział pierwszy, Stone Brick. Stone Brick. Dobra, jeszcze się tutaj... Dobra. To mnie nie obchodzi. Tutaj czy coś tu mamy? Chyba tu nic nie było. O, tu jest coś, tępe widły. Tu coś... I tak. Aha. Kury se latają. Aha, bo to kurnik jest, dobra. <laughs> Coś miałem powiedzieć, no żech zapomniał. Dobra, może mi się później przypomni. Tu coś w tej chatce mamy. Otwieramy te drzwi i zamykamy. Tutaj ich nie ma. Tak wygląda nasz interfejs, czy jak to tam się nazywa. Obrażenia 2, 4. No, to sobie wezmę widły. 2, 4. Duża szybkość ataku. Dobra. Trudno. Zobaczymy, jak to. O, ognisty pocisk. I pierwszy stwór, któremu dokopiemy, kruk. O, maczuga z kolcami. Zobaczmy, o, to jest dobre. Odcinki będą krótkie, ale mam nadzieję, że dużo ich będzie wychodzić.
Nagram na zapas i później będzie lepiej. Łuk. Chyba będę rozwijał tylko... Bo możemy tutaj tak rozwijać umiejętności walki. O, dobra. Tak, łucznictwo, walka tym bronią, taką wręcz. Topory, maczugi i takie inne sztylety. A, dobra, pasek zdrowia. Tak, tu jest pasek zdrowia i pasek many. Łucznictwo, magia bojowa, czyli magia ognista, czy jak to tam się nazywa, i magia natury, tam jakieś błyskawice, wskrzeszanie i takie inne. My lepiej będziemy walczyć wręcz tymi, się najbardziej opłaca. Dobra, tutaj mamy ten. I mamy się udać... O, zapis automatyczny. No, fajnie, jeszcze deszcz zaczął padać. Czegoś, że nie skończył. A mamy się udać do jakiegoś miasta, czy co on tam powiedział? Ten dziadek. Wiejski pędrak. Tutaj mamy misję, odszukaj. Aha, udaj się do miasteczka. Dobra. To jest chyba... No, zaś jakieś te, dobra. Czemu ja druga dobra? Dobra, dobra, no, dobra. Mój chyba ulubiony RPG. Jeżeli to jest RPG. No to jest RPG, no. Jakby się pomylił, to... Failik. Na początku, no jak widzicie, słabi są nasi wrogowie. O, już mamy... Wojtas awansował. A tutaj walka wręcz. No i magia natury i magia bojowa. Pancerz 9, dobra. Na prawym możemy sobie oglądać, co to tam jest. Co to jest?
Dobra, ustawimy sobie atak dowolny. O, czekaj już na nas. Dawno już żech w to nie grał, to... Nie, czekaj, kiedy żech w to grał ostatnio? Jakieś 2 lata temu. No, no. Co to za szmata my dostali? Łachmut. O kurde. Poradzisz se? Dobra, nie muszę naciskać. O, mamy lepsze. Dobra, zaprezentuję wam to. Jak widzicie, bardzo skuteczne, tak. O, mała mikstura many. Nie no. Aha, bo gramy na normalnym, dlatego. Wtedy jak to przeszło na łatwym. To znaczy, przeszło to na bardzo, bardzo brutalnym, wiecie, no. Kaj tam na łatwym, ludzie. Czemu to atakował? O. Wtedy też miałem chyba dostali krótki łuk. To jest króciutki łuk chyba. A, dobra, no to jest chyba... Dobra, czekaj, a no. A to może łukiem? Chwila. Tak, no, wam pokażę. No, kto tu do nas strzela? Ej, dobry. Dobry łuk. Au, mogliśmy uniknąć tego. Już ich normalnie zapomniał. Ludzie, co tu było? Ej, ta ścieżka mu się stracili. O, piesek. No. Myślę, że dźwięki z gry nie będą za głośno. Chyba że będą tak cicho, że nic nie będzie się słyszeć. Aha, no dobra. Fajnie, fajnie. No dobra, to lepiej wziąć sobie pałka. Trochę gorsze, ale... No, widzicie. Z łuku chyba my go na 2T wzięli ciosy. Tu jakieś już ryby nam wyskakują z wody.
Co to? Aha, te plują, a te nie plują. A co to, żaba jest? Dziwne. Albo to jest ten mały piesek taki. Ja to będę piesek nazywać. Bo to tak wygląda taki piesek taki. No, jeszcze więcej kruków. Krugów. Ciekawe, czy ktoś tu będzie. No, chyba nie. Dziwne. Użyłem drugiego miksturka. Drugą miksturka. A kiedyś, jak to pamiętam, jak że grał, to że jedna użył na godzina. O, magiczny pancerz. Ale co walcz, a. Otacza cel zbroją magicznej energii, dodaje 2 do pancerza, jedno rzucenie czaru. No dobra, magia na trzecim, no to. Trochę by my musieli nią powalczyć. No, no, no. Pamiętaj o regularnym zapisywaniu gry. Spokojnie, a... Myślałem, że się nie da tego uniknąć. <gasps> Zombie! Co to jest tutaj? Kukurydza to rośnie, czy co to jest? Kopruchy. Jakby ktoś nie wiedział, co to są kopruchy, to to są komary. No tak zawsze go no. Pies krugów. No to pies to jest, no. Ale ta japa mu normalnie... Patrzcie. Gdzie jest to? Jak to było teraz tak? Nie, teraz za daleko, tak chyba. Dobra, idę naprzód. A, tutaj rybka nam już wyskoczyła z wody. Piesek na nas czeka. Zaś jakieś pierdoły. Patrzcie. Mnie to chcą zjeść, a... Nie, tak, nie, coś innego, patrzcie. Widzicie? Ja podlatuję do niej, uciekło. A jak ten do niej podleciał, koło nich stał, to nic. Ale się kamera powoli obracała. Tak pięknie. O. Jaskinia jakoś.
Wejdźmy do dziury. <laughs> Dziury. Co tu mamy? O kurde, niedźwiedź. Nawiedziłem. O Jezu! Ten niedźwiedź chyba ogłupił. Łuk. Będziemy go tak brać. Ha, widzieliście, jak podskoczył? Ten nasz pek tu stoi, tak tyk. Męcząca walka. Niedźwiedź by szybciej padł. 3 strzały. Nie no, więcej trochę. O kurde, jeszcze na jakiegoś dziada mi wleźli. Chyba se zręczność poprawimy. Dobra. O, opłacało się. Jakiś kubraczek z niedźwiedzia. Plus 5 do zdrowia. Może być. O, skrzynię. Fajnie, fajnie. Dobra, i może ja już tutaj zakończę. To będzie krótki odcinek. Dobra, każdy taki będzie. Widzimy się w następnym i żegna was TheWojtas19. Na razie.